Dobry wieczór Polska. W pierwszym odcinku zagrajmy w Far Cry'a 1. To jest pierwsza część serii, w którą grałem, serii Far Cry'a.
Muszę się stąd jakoś wydostać.
Ja niestety grałem tylko w tą pierwszą część aktualnie gram. Nie grałem w żadną inną. Chociaż mam dwójkę. Gdzieś japoński, jesteśmy na Pacyfiku chyba.
Słuchaj, śmieciu! Gdzieś tutaj siedzi dureń w czerwonej hawajskiej koszuli. Jak tylko go zobaczysz, wezwij mnie natychmiast. Zrozumiano?
Tak jest.
Wyruszam.
No.
Czy ktoś tam jest? Stój! Chcesz więcej?
Halo, jesteś tam? Podnieś radio, jeśli mnie słyszysz. Wiem, że tam jesteś. Śledziłem cię, odkąd przybyliście tu z Val.
Kim jesteś?
Facetem, który ci powie, jak przeżyć. Mów mi Doyle.
Skąd mam wiedzieć, czy mogę ci ufać?
Cóż, na początek co powiesz na to, że cię jeszcze nie wydałem? To radio ma czytnik sygnałów biologicznych, a skoro wiem, że tam jesteś, mogłem to już dawno zrobić.
Racja. Mów dalej.
Słuchaj.
Dobra, pominiemy to.
Według mojego raportu nosisz czerwoną koszulę. Powinieneś nałożyć na nią kamizelkę kuloodporną. Będziesz się mniej rzucał w oczy. Hej, dobre wieści.
No.
Teraz znacznie lepiej odbieram twój sygnał. Powinieneś przeszukać chaty. Może jest tam broń i ekwipunek. Idź powoli i unikaj kontaktu. Naprawdę nie chcesz zaalarmować strażników.
Słyszałeś coś? To on!
Hej, co to było? Wszystko w porządku?
Ale spadają.
Wstań i walcz! Ty! Już nie żyjesz, koleś!
Dobra, chyba tam mamy misję.
Jack, udało mi się zlinkować twój kompas z moim nadajnikiem. To oznacza, że mogę ci teraz wysyłać współrzędne. Dzięki temu będziesz przynajmniej mniej więcej wiedział, dokąd iść.
Zespół techniczny Alfa
Możesz zbadać okolice przez lornetkę. Zauważ, że urządzenie ma wzmacniacz dźwięku i wykrywacz ruchu. Dr Krieger rozdał wszystkim lokalizatory, które możesz namierzyć za pomocą lornetki. Powinieneś zakraść się do któregoś z ich pojazdów i podjechać do lądowiska helikoptera. Jest po drugiej stronie wyspy. Stamtąd możesz zabrać jakąś łódź i uciec z wyspy.
No. Całkiem łatwo widzę.
Co to było? Tam!
Uważaj, najemnicy są szkoleni do działania w grupach. Jeśli zaalarmujesz jednego, sprowadzi innych.
Odwołuje się także wszystkie inne rozrywki.
No sorry. Jeszcze nie.
Pamiętam, że tutaj gdzieś był magazyn. Tutaj.
Sądzę, że trzymają val w stacji paliwowej na starym lotniskowcu. Niestety, musisz to sprawdzić z bliska.
Lotniskowcu?
Tak, podczas II wojny światowej japoński lotniskowiec wpłynął tu na mieliznę. Teraz najemnicy Crowa zamontowali na nim stację paliwową dla śmigłowców.
Ta cała sprawa z każdą chwilą robi się dziwniejsza.
Jeszcze nic nie widziałeś. Po prostu uważaj.
Dobra, Doyle, widzę lotniskowiec. Jak mam się do niego dostać?
Byłem tam tylko raz, ale pamiętam, że w jednej z burt była dziura. Powinieneś dać radę wejść tamtędy.
Ruszam.
Tam jest! Granat!
No i to chyba tyle będzie w tym odcinku. Żegnam z wami i na kolejne zapraszam.